Doświadczony inwestor z kapitałem i początkujący przedsiębiorca z pomysłem. Czy ich drogi mają szansę się spotkać? Taką możliwość stwarza nowe przedsięwzięcie Łódzkiej Agencji Rozwoju Regionalnego. dwudziestego szóstego maja w Pałacu Sobańskich w Warszawie odbyła się konferencja inaugurująca projekt Gildia Aniołów Biznesu.
Aniołami biznesu zostają przedsiębiorcy, którzy już osiągnęli sukces, mają nadwyżki kapitałowe, wolne środki pieniężne i te środki pieniężne, a także swoją radę, wiedzę i relacje, kontakty chcieliby przekazać młodym osobom, chcieliby zainwestować w nowe przedsięwzięcia biznesowe.
Projekt zakłada stworzenie instytucjonalnej sieci aniołów biznesu, tak zwanej gildii, w trzech województwach: łódzkim, mazowieckim i pomorskim. Debiutujący na rynku przedsiębiorcy mogą zyskać nie tylko wsparcie inwestycyjne, ale i merytoryczne ze strony bardziej doświadczonych kolegów. Dla samych aniołów biznesu gildia jest sposobem na dotarcie do ciekawych przedsięwzięć z potencjałem zysku. Projekt Łódzkiej Agencji Przedsiębiorczości realizowany jest w ramach programu Unii Europejskiej Innowacyjna Gospodarka.
Anioły biznesu odgrywają szczególną rolę w tworzeniu innowacyjnych rozwiązań, we wspieraniu przedsiębiorstw, które mm, chcą być innowacyjne, które dużo wysiłku w to wkładają. Natomiast bardzo często są to firmy z małym doświadczeniem, z małym kapitałem i potrzebują wsparcia i właśnie to wsparcie mogą znaleźć wśród aniołów biznesu.
Na świecie aniołów biznesu jest dwieście sześćdziesiąt tysięcy.
Ale jak tak poskrobać i przyjrzeć się, jak to wygląda na co dzień, no to więcej projektów firm nie ma tempa, bo ludzi trzeba do pracy zaganiać.
W ubiegłym roku zainwestowali siedemnaście i pół miliarda dolarów w nowe przedsięwzięcia biznesowe. W Polsce instytucja anioła biznesu jest wciąż mało znana.
Bo ludzie tacy są.
O takim sposobie pozyskiwania kapitału wspomina tylko jeden procent przedsiębiorców.
Ludzie są leniwi i nieuczciwi. Inni nie, a leniwy tak.
Jednak zdaniem Andrzeja Bliklego, uczestnika konferencji, Polska jest krajem o wielkim potencjale, zarówno z punktu widzenia aniołów biznesu, jak i osób objętych ich opieką.
No i ja się będę starał przekonać Państwa przez te piętnaście minut, że <clears throat> można nadrobić wysiłek prowokacyjny. Jesteśmy dobrym miejscem na tego typu inicjatywy, bo jak pokazały badania robione chyba dwa lata temu, w Polsce jest największa grupa młodych ludzi, procentowo w przedziale wiekowym dwadzieścia pięć trzydzieści pięć, która deklaruje gotowość założenia własnej firmy, plany założenia własnej, więcej niż Amerykanie.
Ze wsparcia aniołów biznesu korzystali tacy dzisiejsi giganci jak Google, Skype czy Yahoo. Rodzimym przykładem anioła biznesu jest Maciej Grabski, który zaangażował się w rozwój portalu Wirtualna Polska.
Zainwestowałem jako właśnie anioł biznesu, no co spowodowało, wydawało mi się, że przedsięwzięcie ma bardzo duży potencjał wzrostu, ale także potrzebuje mojego doświadczenia zawodowego. Ja wcześniej zajmowałem się innymi rzeczami, także połączenie Inżynierów technologii, oni tam byli, już mieli to przedsięwzięcie. Z moim patrzeniem takim bardzo biznesowym, z jakimś pomysłem na giełdę, poszukiwaniem nowych inwestorów. Połączyliśmy siły i, i proszę, był sukces.
Według Jędrzeja Wittchena wielu polskich przedsiębiorców, którzy tak jak on zakładali swoje firmy dwadzieścia lat temu, mogłoby dziś odnosić nowe sukcesy jako aniołowie biznesu, zwłaszcza że korzyści są nie tylko materialne.
Ci pionierzy, którzy firmy pozakładali, jakby mają tam sprawy poukładane, mają menadżerów, być może już kolejne pokolenie przejmuje ten biznes, a bycie aniołem biznesu yy, według mnie pozwala być nadal jakby na początku tej drogi, być młodym i, i sprzedawać swoją wiedzę, swoje doświadczenia i w ten sposób też się realizować, rozwijać.
Połączenie doświadczenia z innowacyjnymi pomysłami, kapitału z debiutanckim entuzjazmem może zaowocować wieloma ciekawymi przedsięwzięciami. Co ważne, oprócz dwóch zainteresowanych stron zyskuje na tym cała gospodarka.